Za 3 minuty moi ludzie będą już w środku. Zabiją was wszystkich.
Jesteśmy Al-Qatala. Jesteśmy zabójcami.
Walczymy bez żalu. Toczymy wojnę bez litości. To jedyna droga, by żyć i umrzeć śmiercią godną żołnierza.
Dziś zapłacą własną krwią!
Musimy się zbierać, już! 3-1 do 2-6, padły strzały. Przenosimy więźnia. Będziemy was informować. Chyba nasi chłopcy przybyli na czas, pułkowniku.
Zrozumiałem 3-1. Drużyny zabójcy przygotowane do szturmu. Macie pozwolenie.
Pułkowniku, możemy mieć problem. Wprowadzamy ograniczenie dostępu do informacji.
To znaczyć?
Pan już nie ma tego dostępu, pułkowniku.
To moi Marines. Potrzebujemy sił szybkiego reagowania.
Odradzałabym.
Ale to nie jest pani decyzja.
Pułkowniku! Daj nam chwilę.
Tak jest.
Mamy mały problem. Kreml zerwał wszelkie rozmowy deeskalacyjne. Szósta flota przesuwa się na Morze Czarne, a broń chemiczna jest Bóg wie gdzie. To wszystko jest twoją winą, Laswell. Napraw to.
John?
Laswell.
Gdzie jesteś?
Jestem zajęty.
Mam problem.
Rosjanie.
Wieści się rozchodzą. Terroryści zdobyli broń chemiczną. Mogą być wszędzie, w Paryżu, Nowym Jorku.
W Londynie.
Masz czas na odprawę?
Właśnie się odbyła.